Ja myślę, że gdyby więcej było swobody gospodarczej w Polsce, to by takich miejsc było mnóstwo. A niestety ta nasza rzeczywistość jest tak skwiercząca. Zewsząd jest tych regulacji prawnych co niemiara bzdurnych, zupełnie niepotrzebnych nikomu. Jestem pewien, że 3/4 tej całej legislatury to można do kosza wyrzucić. Ona jest nikomu do niczego niepotrzebna. Z 200-hektarowego terenu inwestycyjnego pozostało jeszcze do wykorzystania dla inwestorów z różnych branż 80 hektarów. Oferuję pełną obsługę w media, szczególnie w energię elektryczną w nieograniczonej niemalże ilości i obsługę telekomunikacyjną. Zapraszam do współpracy, Leszek Mirkowicz.